Listopadowy wieczór. Za oknem wiał chłodny, listopadowy wiatr, a świat spowijała szaruga. W lesie wszystkie drzewa zgubiły już liście, a niebo wyglądało, jakby przykryło się grubą, szarą kołdrą. To był właśnie taki wieczór, kiedy najlepiej jest zaszyć się w ciepłym, przytulnym kącie. I właśnie to zamierzał zrobić lis Leon. Leon mieszkał w małej, wygodnej norce, ukrytej pod starym, omszałym drzewem. W środku było przytulnie i ciepło, a w powietrzu unosił się zapach igliwia i suszonych ziół, które Leon zbierał przez całe lato. W jego norce zawsze było miejsce na kilka świec, które dawały miękkie, ciepłe światło i sprawiały, że wieczory stawały się magiczne. Tego listopadowego wieczoru Leon zdecydował, że czas na coś wyjątkowego. Wyciągnął z drewnianej szafki miękki wełniany koc, którym się owinął, a następnie zapalił swoje ulubione świece. Pachniały cynamonem i pomarańczami. Na stole parował kubek gorącej herbaty z miodem, a w tle cichutko grała muzyka. Spokojne nuty szeleszczących liści i trzaskającego ognia w kominku. Wszystko było wręcz idealne. Leon rozsiadł się wygodnie na swojej ulubionej poduszce, która była tak miękka, jak puszysty śnieg, który czasem można było zobaczyć zimą. Zwinął się w kłębek, zamykając oczy i słuchając kojących dźwięków otaczającej go przyrody. Pomimo chłodnej pogody na zewnątrz, jego serce ogrzewało ciepło ognia i miły nastrój w jego norce. Ach, jak przyjemnie, pomyślał Leon. Takie listopadowe wieczory to coś, co uwielbiam najbardziej. Nagle usłyszał delikatne pukanie do drzwi. Kto to może być? Zastanowił się Leon, podnosząc się powoli i przeciągając z gracją. Otworzył drzwi i zobaczył swojego przyjaciela Jeża Janka, trzymającego mały koszyk. Dobry wieczór, Leonie, powiedział Janek, trzęsąc się lekko z zimna. Pomyślałem, że może masz ochotę na pieczone kasztany. Udało mi się zebrać kilka podczas mojej ostatniej wędrówki. Oczywiście, Janku. Wchodź, jest tak zimno na zewnątrz, odpowiedział Leon z uśmiechem i zaprosił jeża do środka. Janek wszedł do środka, czując natychmiastowe ciepło ognia i aromaty, które wypełniały norę. Usiadł obok Leona, a obaj przyjaciele zaczęli prażyć kasztany nad małym paleniskiem, które Leon rozniecił.
Ciepły zapach pieczonych kasztanów wkrótce wypełnił całą norę, a Janek i Leon delektowali się ich smakiem, popijając parującą herbatę. Uwielbiam te spokojne, listopadowe wieczory, powiedział Janek. Jest coś wyjątkowego w tym, że można się schować przed zimnem, ogrzać w przytulnym miejscu i po prostu cieszyć się chwilą. Leon przytaknął. Wiedział, że w takich chwilach kryła się magia. Magia przytulności, ciepła, spokoju i bliskości, które tak lubił. Gdy kasztany zniknęły z talerza, a herbata w kubkach się skończyła, przyjaciele siedzieli jeszcze chwilę w ciszy, wsłuchując się w odgłosy trzaskającego ognia i wiatru hulejącego za oknem. Leon przykrył Janka dodatkowym kocem, a sam zwinął się na swoim ulubionym miejscu. Myślę, że to będzie dobry czas na sen, powiedział Leon, ziewając szeroko. Masz rację, Leonie, zgodził się Janek. Czas na odpoczynek. Minęła ledwie chwila, kiedy obaj zasnęli, otuleni ciepłem i spokojem, który przyniósł ten listopadowy wieczór. Wiatr za oknem śpiewał cichutką kołysankę, kołysząc las do snu. Dobranoc. Odpręż się jeszcze bardziej, słuchając innych bajek i medytacji i subskrybuj ten kanał. Dziękuję, że tu jesteś.